Ten film pozwoli Ci zwiększyć swoją sprzedaż w e-commerce. Poznasz 3 zmiany, które możesz wprowadzić na sklepie, aby zwiększyć swoją sprzedaż. To pytanie zadaje sobie każdy sprzedawca w e-commerce. Jak zwiększyć sprzedaż? Problem jest w tym, że szukają odpowiedzi nie tam, gdzie trzeba. Zastanawiają się nad tym, czy zmienić produkt albo stworzyć nowe kampanie reklamowe. Wtedy na 100% sprzedaż ruszy. To wszystko jak najbardziej ma znaczenie, ale w praktyce problem leży zupełnie gdzie indziej. Gdzie? W Twoim sklepie. Wszystko zaczyna się od sklepu. To oznacza, że płatne kampanie czy zmiany produktu nie pomogą, dopóki nie zadbasz o serce Twojego biznesu e-commerce, który napędza cały biznes. To tak jakbyś chciał wymienić opony w samochodzie z kompletnie uszkodzonym silnikiem. Przecież i tak nigdzie nie pojedziesz. W tym materiale pokażę Ci 3 konkretne zmiany, które możesz wprowadzić od razu w swoim sklepie, tak aby w krótkim czasie zobaczyć wzrost sprzedaży. To nie będą oklepane porady w stylu dodaj opinię czy ustaw promocję. To są proste rzeczy, które realnie podnoszą sprzedaż i o których być może nawet nie zdawałeś sobie sprawy. Pokażę Ci krok po kroku, jak wykorzystać je w praktyce. Hero Product. Badania pokazują, że klient wyrabia sobie opinię o sklepie w mniej niż 5 sekund i decyduje, czy zostać, czy wyjść. Dosłownie mniej niż 5 sekund. Dlatego najważniejsze pytanie brzmi, czy Twój Hero Product jest widoczny od razu po wejściu na stronę. Tutaj jest idealny przykład Apple, który zamieścił najważniejszy swój produkt na samym początku swojej strony internetowej, czyli w zakładce Hero. To jest taka Twoja wizytówka. Ta sekcja Hero, która jest widoczna od razu po wejściu na sklep. I to musi mieć najważniejszy produkt, najmocniejszy, pokazany w taki sposób, żeby wizualnie sprzedawał. Checklista Hero. Duże, czytelne i jakościowe zdjęcie. Grafika, która pokazuje produkt w użyciu. Jasny komunikat, co to daje i dlaczego klient ma się tym zainteresować. Odhacz tą checklistę, to jest najważniejszy element na samym początku, o który tak mało osób dba. Przydatne narzędzia do tego celu. AI do generowania grafik. Możesz w tym celu użyć Flair AI, Canva.com lub ChatGPT na różnych wersjach. Heatmapy. Sprawdzasz, jakie miejsca przyciągają najwięcej uwagi na Twoim sklepie. Cel to jest najbardziej czerwony kolor w okolicach Hero Product. Hotjar, Lucky Orange czy Microsoft Clarity to są właśnie aplikacje, których możesz użyć do heatmap. Wypełnij luki informacyjne. Pomyśl, co myśli klient, gdy wchodzi na Twój sklep. Ma mnóstwo pytań w głowie. A co jeśli mi się nie spodoba? Mogę go zwrócić, ten produkt? Jak długo będę czekać? Czy ten sklep to nie jest czasami scam?
Jeśli na stronie nie znajdzie odpowiedzi od razu, po prostu wychodzi. Dlatego musisz wypełnić wszystkie luki informacyjne, nie przesadzając, żeby nie było zbyt dużo treści, bo w momentach, jak ktoś chce na początku uzupełniać luki informacyjne i nie wie o tym, co ci zaraz pokażę, to wrzuca masę treści, często wygenerowanej z czata GPT, co jest słabą opcją, bo zalewając ludzi treścią niepotrzebną też to działa w drugą stronę, że jest nadal słabo. Proste ikony na stronie głównej. Tutaj masz przykład sklepu sprzedawców na ecomfly, gdzie umieszczają w 3 punktach najważniejsze elementy, najważniejsze informacje. Umieść w tym celu na stronie głównej, najlepiej w formie takich właśnie 3 prostych ikon, zwroty, np. 30 dni na zwrot bez podania przyczyny, dostawa, np. wysyłka 24 godziny albo darmowa od 200 zł. Dzięki ikonom klient od razu widzi, że może Ci zaufać i takie ikony łatwiej rzucają się w oczy niż sam tekst, więc to łączy naprawdę takie wizualnie najważniejsze detale. Polityki, regulaminy. Klient musi mieć dostęp do tego na wyciągnięcie ręki. Bez polityki i regulaminu nie możesz prawnie sprzedawać. To też daje podświadome poczucie bezpieczeństwa i buduje zaufanie Twojego klienta. Na Ecomfly'u możesz sobie wygenerować takie dokumenty za niecałe 30 zł w porównaniu do konsultacji prawniczej za 500-1000 zł. No jest to duża oszczędność. Social proof. Wbrew pozorom nie musisz tworzyć osobnej sekcji z opiniami, wystarczy nawet prosta grafika na dole strony głównej ze średnią opinii. Dodatkowo jedno zdanie w opisie każdego produktu, typu ten produkt kupiło ilość osób i oceniło ilość na 5. Social proof to jest większe zaufanie, warto, żeby to było transparentne, a więc nie wpisuj, że ten produkt kupiło 100 tysięcy osób, jeżeli tak nie było. Zaufanie to większa sprzedaż, a więc nie możesz z tym przeginać, to musi być transparentne, realne, pokazywać rzeczywistość i wtedy ludzie ci zaufają. Bonus do najlepiej sprzedających się produktów to jedna z mniej znanych rzeczy, jakie możesz zrobić, aby zwiększyć sprzedaż, a efekt potrafi znacząco wpłynąć na wyniki. Zasada jest prosta. Dodajesz coś, co zwiększa wartość produktu w oczach klienta, ale ciebie kosztuje praktycznie zero wysiłku. Przykłady. Sprzedajesz hantle, to dorzuć PDF albo krótką checklistę z planem treningowym do domu. Basen ogrodowy, dodaj mini e-booka, np. 10 sposobów na przetrwanie upałów. Akcesoria dla psów, dorzuć checklistę zdrowego psa, np. jak często badać, na co uważać. Takie bonusy możesz dziś zrobić w dosłownie niecałą godzinę przy pomocy AI. Wystarczy Ci ChatGPT czy Canva, żeby stworzyć wartościowy materiał bez umiejętności graficznych czy na dany temat. Dlaczego to działa? Klient nie porównuje wtedy Twojego produktu z konkurencją 1 do 1. On widzi, tu mam sam produkt, a tu mam produkt plus coś bonusowego. Nawet jeśli cena jest wyższa, wybierze opcję często z bonusem. Zobacz, tydzień w Rzymie za 4000 zł. No wygląda tak po prostu, tydzień w Rzymie 4000.
I zobacz w tym miejscu, tydzień w Rzymie plus wszędzie darmowa kawa, nadal 4000 zł. No to oczywiście, że większość osób wybierze darmową kawę w każdej restauracji, jak poleci sobie do Rzymu za tą samą kwotę. Wtedy taki sprzedawca oczywiście musi troszkę obniżyć swoją marżę, ale zyska więcej klientów, więc zarobi więcej. W przypadku bonusów jest to o tyle dobre, że tworząc e-booka nie płacisz za to nic, bo robisz takiego e-booka za darmo i możesz wysyłać go w nieograniczonych ilościach. To tworzy tak zwany efekt zakotwiczenia. Klient podświadomie odbiera produkt z bonusem jako lepszą okazję, mimo że na początku nie myślał o żadnym bonusie i go nie potrzebował. Tip na koniec. Zanim dorzucisz nowe produkty, czy zaczniesz wydawać więcej na reklamy, zrób audyt swojego sklepu. Po prostu przejdź przez niego oczami klienta i sprawdź trzy rzeczy. Czy Twój Hero Product faktycznie przyciąga uwagę od pierwszej sekundy? Czy masz wypełnione wszystkie luki informacyjne? Czy Twoje produkty mają bonus, który od razu podnosi ich wartość w oczach kupującego? Warto na to spojrzeć krytycznie, a więc szukać, doszukiwać się dosłownie takich braków na Twoim sklepie. To sprawi, że będzie Ci dużo łatwiej przyjąć właśnie tą perspektywę Twojego klienta, który często doszukuje się jakiś luk i dzięki temu zauważysz, co powinieneś poprawić. Skuteczny sklep możesz założyć na Ecomfly'u. Link w opisie jest zamieszczony. Otrzymujesz również tam wiedzę, szkolenia, wsparcie, które pomaga Ci właśnie takie tipy bardzo szybko wprowadzać i rozwijać swoją sprzedaż. Do zobaczenia w środku Ecomfly'a.